Pan Dariusz Pucer razem z żoną Małgorzatą prowadzą gospodarstwo o powierzchni ponad osiemnastu hektarów w miejscowości Pastwiska koło Barcian. Gospodarstwo ukierunkowane jest głównie na prowadzenie pasiek pszczelich w ilości ponad ośmiuset uli, z czego trzysta uli prowadzonych jest certyfikowanymi metodami ekologicznymi. Rolnicy są kontynuatorami rodzinnych tradycji w zakresie pasiecznictwa. Roczne zbiory miodu wynoszą około czterdziestu ton. Taka produkcja oraz pozyskane środki unijne pozwoliły w dwa tysiące jedenastym roku utworzyć zakład konfekcjonowania miodu i stworzyć rozpoznawalną, stabilną markę miodów Pasieka Pucer. Pozyskiwane miody prezentowane są na prestiżowych targach spożywczych zarówno w kraju, jak i za granicą. Małżonkowie Pucer są pasjonatami ekologii. Oprócz pasiek na posiadanych gruntach rolnych prowadzą uprawy certyfikowanych roślin ekologicznych, a dzięki środkom z nowej perspektywy Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich założyli sad certyfikowanej jabłoni ekologicznej. Rolnicy aktywnie korzystają z środków unijnych, dzięki czemu gospodarstwo jest nowoczesne, bezpieczne i bardzo estetyczne. Marzeniem rolników było przekazywanie zdobytej wiedzy i doświadczenia szerokiej rzeszy dzieci, młodzieży i dorosłych. Dlatego też postanowili zostać członkiem ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych. W trzech salach edukacyjnych prowadzą zajęcia edukacyjne i warsztaty. Opracowali kilka ścieżek z zakresu bartnictwa, pszczelnictwa, zdrowej żywności i ekologii. Wieloletnia działalność rolnicza została doceniona przez liczne gremia, o czym świadczą otrzymane wyróżnienia i nagrody.